Odbieram dużo telefonów od osób, które dzwonią z zapytaniami różnego rodzaju o ustawienia kotła, o ustawienia pompy ciepła, o ustawienia pieca gazowego lub inne pytania. Odbierając takie telefony, a telefonów mamy <laughs> dużo. Kliencie, pamiętaj o jednej rzeczy. Jeżeli dzwonisz, przygotuj się również. Pierwsze, kiedy to było zamontowane, rok produkcji urządzenia, później jakie to jest urządzenie, czy to jest pelet, groszek, czy pompa ciepła, czy inne urządzenie grzewcze. Jeżeli już wiemy, jakie to jest urządzenie, na przykład kocioł peletowy, to wtedy podaj nam również model tego urządzenia. Czy jest to Slim, czy jest to Pelpal. I następna rzecz, żebyśmy mogli dobrać odpowiednie ustawienia, musimy znać moc urządzenia. Jeżeli nie znamy mocy urządzenia, to wtedy nam wystarczy, jaką powierzchnię ma ogrzewać to urządzenie. I z takimi danymi możemy coś więcej odpowiedzieć. Więc kliencie drogi, bądź zawsze przygotowany na takie pytania. Pozdrawiam.